God so much loves you and me
Cześć. Bóg tak bardzo ukochał ciebie i mnie,
that he is so jealous of you.
że jest o ciebie i o mnie bardzo zazdrosny.
And the only reason why he is so jealous of you and me,
A jedyny powód, dlaczego On jest tak bardzo zazdrosny o ciebie i o mnie,
he wants us to come to what we are supposed to be, why we are created,
to to, że On chce, byśmy stali się tymi, do czego zostaliśmy stworzeni, do czego On nas stworzył i do czego nas zostawił na tej ziemi.
and why we are on this earth. We are on this earth
A jesteśmy na tej ziemi
not to know about God,
nie po to, żeby wiedzieć o Bogu,
but to experience Him,
ale by Go doświadczać,
know Him that He knows us,
by Go znać i wiedzieć, że On zna nas
have a personal relationship with Him as we know Him,
i by mieć z Nim osobistą relację, z tym, którego znamy,
and worship Him,
i byśmy oddawali Mu cześć
adore Him.
i adorowali Go.